Uff. Cześć! Jak widzicie, Heńka jeszcze nie ma. Siedzę znowu sam w domu. No i co? Strasznie mi się nudzi. Jedyne, co mi pozostało, to tylko co? Telewizja. Zresztą tak nic nie ma.
Ale tak, jak jest kilka osób, a nie ma gdzie zagotować, to no.
Cześć jak czapka, kochani! Witam Was Jacek Kopara i jego stara w programie Codzienne Tete-a-Tete. Naszym gościem jest słynna gwiazda Bollywoodu Sylweriusz Stalowy. W skrócie SS. Powiedz nam, kochanieńki, ponieważ tu mam pytania od widzów, od Andrzeja z Lublina. Takie osobiste pytanie. Czy? Okej, super, super, cudownie. I tutaj kolejne pytanie od Sebastiana z Warszawy. Jak? Super, super, no, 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 no. I tutaj kolejne pytanie od Agaty z Kazimierza Dolnego. Pyta <laughs> o dzieciństwo. Takie krótkie pytanie. 7 razy 7.
Unify, unify, unify.
Co? To ona zadała.
Not my work, not my work.
C. Także kochani, teraz zapraszam wszystkich na prognozę pogody. Waldku? Witajcie kochani, tutaj wesoły Waldek spod samiuśkich Tater. I panoczki, teraz wam powiem pogodę, jako dzisiaj się wyrychtuje. Hej! W Gdańsku będzie padało.
W Poznaniu słoneczko. W Warszawie słoneczko, a w Katowicach nie wiadomo. I w Krakowie też nie wiadomo. Uznajmy, że tu będzie smok. O, japa. Trzymaj ta się, hej. Dziękujemy, Waldku. Najdrożsi, jako że jest czas kwarantanny, każdy siedzi w domu, nasza super telewizja przygotowała cykl programów dla dzieci. Więc co zrobić? Zapraszamy naszego animatora kultury, pana Edzia, który pokaże wam, jak w łatwy, szybki sposób stworzyć fajne rzeczy domowymi sposobami. Zapraszam.
Dobra, spóźniłem się, bo mi się nie chciało wstawać. Producenty. Dzień dobry, dzieci. Witam serdecznie. Jako animator kultury pokażę wam dzisiaj, jak zrobić statek w butelce. Mianowicie. No tak. Pokażę wam szybko, bo nie mam czasu, bo jakbym jest troszeczkę jestem spragniony. Będzie to tak. Stateczek. Można zrobić zapałeczek. Przypadkowo mam zapałki, a mało papierosów. Bierzemy zapałki, robimy dziury. Zara. Musiałem sobie wziąć majcher. A to nie sztymuje. Dobra. Zapałki. O. A żagiel robimy z takiej chusteczki. Z chusteczki. Chusteczka nazywa się chusteczka. Można się tym nucić. Się żagiel bieli. O. Jak wam nie pójdzie, to się nie przejmujcie.
Owijamy. Tada. No i teraz, żeby to było super, to wkładamy do butelezi, mianowicie, jak to było? No, taka sztuczka, wkładamy maszt, potem żagiel, potem kadłub, coś tam tu to ma stateczek z boku, potem następne to coś i to. Jak chcemy trójmasztowiec, to kolejny żagiel. Następny. Przepraszam. No i potem można jeszcze wpierniczyć dwa żagle, te maszty. I proszę, stateczek. Do widzenia, dzieciaczki.
Dziękujemy, Edziu. No cóż, lećmy dalej z tym niepowodzeniem. Słuchajcie, każdy siedzi w domu, mało ruchu. Nasza telewizja, wychodząc jakby naprzeciw tego wszystkiego, proponuje wam ćwiczenia, które możecie wykonać sami. Oczywiście jest z nami nasz profesjonalny trener Patryk, który po prostu pokaże wam kilka fajnych ćwiczeń, jak schudnąć i być w formie. Zobaczmy. Patryk! Dobry. Witamy wszystkich na WF-ie. Gimnastyka u Patryka. I co? No i coś poćwiczymy tymi Tym 10 powtórzeń 4 razy 8 razy. I głównie witam wszystkich na moim kanale. Powtarzam gimnastykę u Patryka. Jak chcesz wyglądać super, to mniej żryj. I tutaj jako profesjonalny trener, treneiro kadry drużyn pokażę wam kilka ćwiczeń. To tak, no to bierzemy, trzeba sobie kupić za 100 milionów takie oto hantle, ciężarki i podnosi się, no nie? Się podnosi, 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 podnosi i potem się tak podnosi, podnosić i trzeba jeszcze mówić, trzeba pamiętać o tym, żeby krzyczeć, no nie? I tak, chodzi generalnie o krzyk, no nie? Bo te ciężarki to sobie można o dupę potłuc. I to mamy takie... Nie wiem, co to jest, jakieś kółko? Zademonstruję. Przepraszam za chwilową przerwę. Po prostu byłem zapalić. No i co? Rób to, jesteś najlepszy. Warto to robić. Ćwicz. Zdrowe życie jest super. Pomachaj tym. Pomachaj o czymś takim. Ogólnie jesteś najlepszy, jesteś hardcorem. I co? Spójrzcie na mnie, warto było. Także... No, idziemy dziś zaraz zwalimy. Nie no, jedno małe mogę wypić. Także spoko, nie? I ten. No, no. To wszystko, kochani, co przygotowaliśmy dla Was. Do zobaczenia za tydzień w codziennym TTT. O ja pierdziule. Co?